The choice that fork in the road is to go with the head and the mind and let that dominate our perception and decision making, or to go with the heart and let our feelings and intuitive knowing lead us in the directions that we need to go.
Wybór to rozwidlenie dróg, to iść z głową i umysłem i pozwolić, by to zdominowało nasze postrzeganie i podejmowanie decyzji, aby iść z sercem i pozwolić, by nasze uczucia i intuicyjne poznanie prowadziły nas w kierunkach, w których musimy iść. To przekształca twoje życie z istnienia
It transforms your life from an existence to an amazing synchronistic series of coincidences that make life much more interesting, much more enjoyable, much more full of vitality than just mind following the programs round and round and round and round.
do niesamowitej synchronicznej serii zbiegów okoliczności, które sprawiają, że życie jest o wiele bardziej interesujące, o wiele bardziej przyjemne i o wiele bardziej pełne witalności niż tylko umysł podążający za programami w kółko, w kółko i w kółko. I myślę, że widzimy, jak rozpada się stara energetyczna konstrukcja, co pozwoli nowej zastąpić ją w miarę nadchodzenia korekty.
And what I think we're seeing is the breaking down of the old energetic construct, which is going to allow the new one to replace it as the correction comes in.
Stare paradygmaty się załamują i mamy teraz możliwość przejścia na nowy.
Old paradigms breaking down. And we've got now the opportunity to go with a new one. Just when the caterpillar thought life was over, it became a butterfly.
Kiedy gąsienica myślała, że życie się skończyło, stała się motylem. Często właśnie w tym momencie, kiedy myślisz, że już nic więcej się nie da zrobić i że to już jest koniec, zdarzyło mi się to kilka razy, nagle stajesz się motylem, pokonujesz to.
Often it's just at the point when you think there's nothing else you can do, and it's all over, it's all finished. It's happened to me a few times.
Zdajesz sobie sprawę, że jesteś znacznie większy niż myślałeś, bo wyzwanie doprowadziło cię do tego punktu, w którym mogłeś wykonać ten skok.
Suddenly, you become a butterfly. You overcome it. You realize you're much greater than you thought you were because the challenge has taken you to that point where you could make that leap.
Zaczynamy się budzić. Co możemy zrobić praktycznie?
We're starting to wake up. What can we do practically?
Przestańcie robić wymówki.
Stop making excuses.
Wiecie, ludzki umysł, ponieważ nie chce się zmienić, nie chce, aby świadomość stała się zarządcą percepcji.
You know, the human mind, because it doesn't want to change, it doesn't want consciousness to become the governor of perception.
Chce trzymać się swojej bazy władzy i będzie tworzył nieskończone wymówki, dlaczego nie powinniśmy tego robić, co jest konieczne, aby stać się świadomym i wprowadzić umysł do życia.
It wants to hold on to its power base, and it will make endless excuses why we should not do what is necessary to become conscious and bring mind into life.
Znajdzie niekończące się powody, dla których nie powinniśmy robić rzeczy, w których wolelibyśmy nie robić, ale tak naprawdę czujemy, że musimy je zrobić, więc znajdziemy wymówkę, dlaczego nie możemy tego zrobić.
It will find endless reasons why we shouldn't do things we'd rather not do, but really feel we need to do them. So we'll find an excuse why we can't do it. And we can stop making excuses for looking the other way when basic freedoms are being taken away.
I możemy przestać usprawiedliwiać się odwracaniem wzroku, gdy odbierane są nam podstawowe wolności. I co najważniejsze, ludzkość, rasa ludzka może podnieść się ze swoich cholernych kolan.
And crucially, humanity, human race, can get off its bloody knees.
Byliśmy tam na dole w tak wielu różnych formach przez cały ten okres niewolnictwa.
We have been down there in so many different forms all the way through this period of slavery.
Musimy przestać patrzeć na wszystko z góry i zacząć patrzeć wszystkiemu w oczy, bo nic nie jest większe od nas, a my nie jesteśmy więksi od niczego innego, bo w końcu wszyscy jesteśmy tą samą świadomością.
We need to stop looking up at anything and start looking everything in the eye, because nothing is greater than we are, and we are no greater than anything else, because we are all in the End, the same consciousness.
Martin Luther King, człowiek nie może jeździć na twoim grzbiecie, jeśli nie jest on wygięty.
Martin Luther King, a man cannot ride your back unless it's bent.
Nie da się nas kontrolować, jeśli wstaniemy z kolan.
We cannot be controlled if we get up off our knees.
Nie będę przyczyniać się do tej rzezi i niesprawiedliwości.
I will not contribute to this slaughter and injustice. It's time to let go of fear.
Nadszedł czas, by puścić strach. Świadomość nie robi cholernego strachu.
Consciousness doesn't do bloody fear. Mind does fear.
Umysł tworzy strach.
We're consciousness, therefore we can choose our own journey and our own direction.
Jesteśmy świadomością, dlatego możemy wybrać naszą własną podróż i nasz własny kierunek.
We don't have to be dictated to by idiots, brain donors in dark suits who dictate to us what we can and cannot do.
Nie musimy być dyktowani przez idiotów, dawców mózgu w ciemnych garniturach, którzy dyktują nam, co możemy, a czego nie możemy robić.
Hate is what mind does.
Nienawiść jest tym, co robi umysł.
Love, in its true sense, is what consciousness does.
Miłość w jej prawdziwym znaczeniu jest tym, co robi świadomość.
That's the choice.
To jest wybór.
We need to come together and stop cooperating with the system that is enslaving us and depends on our cooperation to survive.
Musimy się zjednoczyć i przestać współpracować z systemem, który nas zniewala i zależy od naszej współpracy, aby przetrwać.
This is not a conspiracy to enslave Jewish people or Muslim people or middle-class Americans or Hindus or Australians.
To nie jest spisek mający na celu zniewolenie Żydów, muzułmanów, Amerykanów, klasy średniej, Hindusów czy Australijczyków, czy kogokolwiek innego. Jest to spisek mający na celu zniewolenie całej rodziny ludzkiej.
This is a conspiracy to enslave the entire human family.
Dlatego, jeśli nie zjednoczymy się w jedności i wzajemnym wsparciu za tym, co dotyczy nas wszystkich, czyli za tym, że nasze wolności są odbierane z dnia na dzień,
Therefore, if we do not come together in unity and mutual support behind that which affects us all, that is our freedoms are being taken away by the day, then let's sit in a prison cell or a concentration camp and let's sit round and argue who had the best religion, the best culture, the best race.
to usiądźmy w celi więziennej lub w obozie koncentracyjnym i w kółko będziemy się kłócić, kto miał najlepszą religię, najlepszą kulturę, najlepszą rasę itd. Zróbmy to tam, będziemy mieli dużo cholernego czasu, jeśli jeszcze będziemy żyć.
Let's do that then. We'll have plenty of bloody time if we're still alive. As Martin Luther King said, injustice anywhere is a threat to justice everywhere.
Jak powiedział Martin Luther King, niesprawiedliwość gdziekolwiek jest zagrożeniem dla sprawiedliwości wszędzie. Wolność słowa to swoboda wypowiadania swoich poglądów i wyrażania swojej wersji życia.
Freedom of speech is the freedom to speak your view and express your version of life.
Jeśli jakakolwiek osoba jest powstrzymywana od posiadania tej wolności, wtedy nikt inny nie ma wolności słowa.
If any one person is stopped from having that freedom, then no one else has freedom of speech.
Mają jedynie wolność do pozostania w ramach parametrów tego, co zostało ustalone, że mogą powiedzieć.
They only have the freedom to stay within the parameters of what is decided they can say.
Podczas gdy jedna osoba nie jest wolna, aby mówić swoją prawdę, nikt nie jest.
While one person is not free to speak their truth, no one is.
Są tylko wolne, aby dostosować się do tego, co władze mówią, że jest dopuszczalne, aby mówić.
They're only free to comply with what the authorities say is acceptable to speak. In the end, said Martin Luther King, we will remember not the words of our enemies, but the silence of our friends.
W końcu powiedział Martin Luther King, nie będziemy pamiętać słów naszych wrogów, ale milczenie naszych przyjaciół. Pastor Neil Miller po II wojnie światowej w Niemczech najpierw przyszli po Żydów, a ja nie byłem Żydem, więc nic nie zrobiłem.
Pastor Niemöller, after the Second World War in Germany, first they came for the Jews, and I was not a Jew, so I did nothing.
Potem przyszli po związkowców, a ja nie byłem związkowcem, więc nic nie zrobiłem.
Then they came for the trade unionists, and I was not a trade unionist, so I did nothing.
Potem przyszli po komunistów, a ja nie byłem komunistą, więc nic nie robiłem.
Then they came for the communists, and I was not a communist, so I did nothing.
Nic nie zrobiłem.
Then they came for me, and there was no one left to speak out for me.
Potem przyszli po mnie i nie został nikt, kto mógłby się za mną opowiedzieć. I to jest to, co się dzieje teraz.
And that's what's happening now. Let's turn attention against these people and these people and these people.
Zwróćmy uwagę na tych ludzi, tych ludzi, tych ludzi, zgarnijmy ich, a potem my przyjdziemy po was.
Let's pick them off. And then we'll come for you.
Jedność jest tym, co doprowadzi to do końca, a nie patrzenie w drugą stronę, bo to nas nie dotyczy w tej chwili.
Unity is what will bring this to an end. Not looking the other way, because it doesn't affect us in the moment. It will affect us eventually if we do that.
Jeśli będziemy to robić, to w końcu nas to dotknie.
And look at your children and grandchildren in the face, I say to those people, and tell them what you were doing when the fascist global police state was coming in.
I spójrzcie na swoje dzieci i wnuki w twarz, która mówi do tych ludzi i powiedz im, co robiłeś, gdy nadchodziło faszystowskie globalne państwo policyjne, co robiliście, mamo i tato, kiedy ten stan przejął wszystkie aspekty mojego życia?
What were you doing, Mummy and Daddy, when this state took over all aspects of my life?
Oglądałem teleturniej, kochanie, był dobry tej nocy.
Oh, I was watching the game show, honey. It was a good one that night.
Albo w odniesieniu do ludzi w mundurach. O, bo ja pomagałem wprowadzić to tutaj.
Or in terms of people in uniform, oh, I was helping to bring it in, dear. And that's what people in uniform need to understand.
I to jest to, co ludzie w mundurach muszą zrozumieć. Oni pilnują porządku w stanie, który dotyczy również ich i ich dzieci.
They are policing in a state that also affects them and their children.
Są tylko pionkami w grze i są pionkami w grze, które zniewalają nie tylko innych ludzi, zniewalają swoje własne rodziny, biorąc w tym udział.
They're just pawns in the game. And they're pawns in the game that are enslaving not only other people, they're enslaving their own families by playing a part in this.
Czas się obudzić i dorosnąć.
It's time to wake up and grow up. What is there to fear about them?
Czego można się obawiać na ich temat?
Nothing.
Niczego. Czego można się obawiać przed władzą?
What is there to fear about authority?
Niczego.
Nothing.
Jesteśmy świadomością.
We are consciousness.
Wszystko, co jest, było i kiedykolwiek będzie.
All that is, has been, and ever will be.
Nie ma się czego bać.
There is nothing to fear. Whatever happens, we are always that.
Cokolwiek się stanie, zawsze tym jesteśmy. Umysł się boi, bo jest zaprogramowany na strach.
Mind fears because it's programmed to fear.
Kiedy jesteśmy świadomi, nie ma w tym strachu.
When we're conscious, there's no fear in this.
To potrząśnięcie głową to jest żałosne.
It's a shake of the head. Pathetic.
Żałosne.
Pathetic.
Musimy odejść, bo bez naszego przyzwolenia to nie może przetrwać.
We need to walk away because without our acquiescence, it cannot survive.
I hope you enjoyed today's segment.
Mam nadzieję, że podobał Ci się dzisiejszy odcinek. Zostaw komentarz w sekcji komentarzy na temat dzisiejszego odcinka i do zobaczenia w następnym.
Leave a comment in the comment section about today's segment and see you in the next one.